Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Teraz odcinek z World of Tanks. Jak co roku opening dużych pudełek. Jeszcze póki pamiętam, zapraszam Was na mój serwer Discord. No tam można się ze mną łatwo skontaktować. I w ogóle, link zostawię w opisie. No to tyle mam paczek otwartych wcześniej, bo brałem udział w jednym z czołgmasów u Kamila Itera. To też zostawię link w komentarzu. Miałem takie dropy, nie będę tego resetował. Będę otwierał dalej. I mam nadzieję, że uda mi się dropnąć ósmy lub dziewiąty tier przed gwarantowaną. To koniec tego gadania, czas otwierać. I z pierwszej paczuszki leci trzy dni konta premium. Nie najgorzej. Kolejna. Oby niebieska. I niestety nie niebieska. Znowu trzy dni konta premium. Dość przyjemnie. Nie wiem, czy, czy tego nie klatkuję trochę. Wydaje mi się, że może. dwieście pięćdziesiąt golda, ok. I gwiazda. Tak średnio. Jeżeli mam dostawiać jakie ozdoby, to co najwyżej inny wygląd choinki. O, siedem dni konta premium. Tego nawet nie wiem, czy rok temu w ogóle dropnąłem. Następna skrzyneczka. dwieście pięćdziesiąt golda. To jest bardzo fajny drop. Znowu dwieście pięćdziesiąt golda. Na golda nie ma co narzekać, bo zawsze mogą lecieć kredyty. Coś zlagowało. Może będzie niebieska. Nie tym razem. Ale tysiąc golda. No nawet lepszy niż skin według mnie. Znowu tysiąc golda. Coś, coś ładnie sypie. No pewnie też się zastanawiacie, czemu mam taką dziwną, nieregularną ilość skrzyneczek. A to dlatego, że miałem ofertę na cz-, z czteroma skrzyneczkami. No teraz pięćset golda, znaczy kredytów, pięćset tysięcy. No i właśnie z tymi czteroma skrzyneczkami jedną ofertę mam. No, znowu średnio, dzień konta premium. I co teraz, co teraz? sto tysięcy kredytów. Najgorszy możliwy drop. Mi co chwilę laguje i co chwilę myślę, że niebieska będzie. A to po prostu laguje, w sumie nawet nie wiem czemu. Znowu dwieście pięćdziesiąt golda. O, znowu lag. Może niebieska tym razem będzie? No nie tym razem, nie tym razem. Najgorsza możliwa.
O, obstałem, że będzie się to średnio oglądało, jak, jak mi to mocno laguje już na żywo. A O B S jeszcze zdąży popsuć jakość mocno. Więc może się to trochę kiepsko oglądać. Trzy dni konta premium. Chyba wracają lepsze dropy. Ale niebieskiej skrzyneczki dalej nie ma. Teraz chińskie. Może tutaj? Może tutaj będzie jakaś niebieska? No, zaczyna się kiepsko. Niebieska? Niestety nie. Dzień konta premium. Znowu nie najlepsza. Może jakiś tysiąc golda? Czy coś w tym stylu? No cóż. Niebieska? Nie, niebieska. Niestety nie. Nie wiem, na razie te chińskie są najgorsze. Dwa albo trzy razy sto tysięcy kredytów. Lub dzień konta premium. Nim na dzień konta premium nie ma sensu narzekać, ale zamiast jednego dnia mogły być trzy. Znowu jeden dzień konta premium. Może niebieska teraz? Dla równowagi. No nie tym razem. Będzie coś innego niż dzień konta premium lub kredyty? I... O! pięćset golda. Przyjemnie. osiem magicznych. I coś tak czuję, że totalnie nic nie będzie. Zero lolków z prawie pięćdziesięciu paczek. Nie wiem, co tu się stało, ale nie brzmi to dobrze. O, niebieska, proszę czołg. Czołg, proszę czołg. O, jeden czołg jest. No nie, nie. To jest skin do arty chyba. Tak. Nie mogę na to patrzeć. Już pomijam fakt, że to laguje. Ale ja... Czemu styl do arty? Wolałbym do kołowca. Wszystko, tylko nie styl do arty. Ale przynajmniej pierwszy czołg dropnął. A najgorsze jest to, że ta animacja trwa tyle czasu i cały czas ją tnie. Arta, której nigdy nie wbiję, nigdy nie będę grał, nigdy nie zamierzam na nią patrzeć. Pewnie wam to wytnę, bo na to się patrzeć nie da. Jak mi to tnie. Skin trzy D do czołgu, który stoi w krzakach i, i tak nie ma jak tego skinu widzieć. W końcu, w końcu mogę sobie na to patrzeć. No i dropnął pierwszy czołg. Vickers sześć ton. Drugi tier. Super. sześć paczek. Jeszcze jest szansa, że wydropi mi reszta lolków.
Trzy dni konta premium, ok. Ale ja już jestem szczęśliwy, mam jeden czołg. Niestety nie taki jak chciałem, ale mam. No co jest z tymi dropami? Może niebieska? No nie. Dzień konta premium. Zostały trzy paczki. Dwie paczki. Może niebieska. A może nie. Dobra, i ostatnia paczka. Ostatnie, ostatnie sto tysięcy kredytów. Nawet nie kredyty. No to były, były fajne dropy, fajne. Nie powiem. Jeden czołg. czterdzieści osiem paczek. Gdzie jest dziesięć procent, czy tam jedenaście procent szans na to, że dropnie. Dwa style trzy D. Jeden do arty, czyli można powiedzieć, że jeden. Sporo konta premium, tak się wydaje w sumie. No i golda, mimo wszystko dość sporo. Ale tak czy siak, dropy mega słabe.